Szczęść Boże, nazywam się ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski i chciałbym zaprezentować program przygotowania do bierzmowania Szkoła Życia z Bogiem. Chcę ukazać najważniejsze wyróżniki tego programu, wskazać, że jest to program ewangelizacyjno-katechumenalny. Chciałbym pokazać, tu poświęcę nieco więcej uwagi, że jest to program bardzo elastyczny, jest to wielki atut tego programu. Dalej jest to program realny w realizacji i program sprawdzony. O co chodzi? Przygotowanie do bierzmowania w moim wydaniu nie jest przygotowaniem, które gro czasu przeznacza na, nie wiem, poznawanie darów Ducha Świętego, przybliżenie osoby Ducha Świętego, przybliżeniu sakramentu bierzmowania. Bierzmowanie staje się przede wszystkim pretekstem do tego, żeby wprowadzać ludzi w wiarę, żeby doprowadzać ludzi do więzi z Jezusem Chrystusem, a jednocześnie wprowadzać ich w życie chrześcijańskie. Czyli z jednej strony ewangelizacja, taki akt wiary, z drugiej strony katechumenat, czyli wprowadzanie w modlitwę, w czytanie Słowa Bożego, w życie sakramentalne. Tematy 8 spotkań, gdyż program ten przewiduje 8 spotkań, 8 tematów, podzielone są na dwa moduły. To wcięcie zaznacza, o co tu chodzi. Najpierw 4 kroki. Jest to katecheza taka fundamentalna, wprowadzająca, mówiąca o konieczności więzi człowieka z Panem Bogiem, która dokonuje się w pewnych etapach. Pierwszym etapem, pierwszym krokiem właśnie jest usłyszenie z daleka, z dystansu o Jezusie Chrystusie. Etap drugi to spotkanie z Nim, już osobiste. Etap trzeci to zafascynowanie się Nim, zakochanie, po to, by etap czwarty wyznać Mu swoją miłość, zawrzeć z Jezusem przymierze. Spotkanie dzisiaj współcześnie dla człowieka możliwe jest na trzech płaszczyznach. I te trzy płaszczyzny to kolejne spotkania programu. Jest to Słowo Boże, płaszczyzna naszego spotkania z Panem Bogiem i poznawania Pana Boga. Dalej kolejna płaszczyzna, nasza modlitwa, rozmowa z Panem Bogiem i nasze życie sakramentalne. I to jest pierwszy moduł. Jeżeli ktoś zna moją książkę Cztery kroki do miłości, to wie, że ta książka w zasadzie jest taką zbeletryzowaną trochę formą czterech katechez, które wygłaszam do swoich kandydatów do bierzmowania. A drugi cykl pewnie dla niektórych jest bardzo dobrze znajomy, jest oparty o cztery prawa duchowego życia, czyli są tematy Bożej miłości, ludzkiego grzechu, zbawienia w Jezusie i przyjęcia tego zbawienia. Oczywiście w moim jakimś autorskim wydaniu.
Bardzo ważną rzeczą tego programu jest jego elastyczność. Modelowy, pełny obraz spotkań to są spotkania odbywające się na trzech płaszczyznach. Wszystkie katechezy to jest spotkanie ogólne z księdzem w jakiejś dużej grupie 60-70 kandydatów. Czasami, jeżeli jest grupa bardzo, bardzo duża, to następuje jej podział na dwie czy trzy, ale dalej pozostaje to właśnie ta duża grupa i ogólne spotkanie, po którym następuje czas pracy indywidualnej. Kandydaci dostają materiały, jest to kartka A4 złożona na pół, ze streszczoną katechezą, zadaniami biblijnymi, z pewnymi rzeczami do przemyślenia i z pewnymi pytaniami, z którymi można się spotkać później. Dalej, echem spotkania ogólnego i tej pracy indywidualnej jest spotkanie w małej grupie z animatorem. W ten sposób przebiega moduł pierwszy i moduł drugi, 8 spotkań. Ale ten program podatny jest na pewne zmiany. Można zrobić na przykład coś takiego. Zaproponować 4 spotkania comiesięczne, spotkanie ogólne, praca indywidualna i spotkanie w grupie, a następnie wyjechać z całością kandydatów do bierzmowania albo z częścią na weekendowe rekolekcje i wtedy w piątek, w sobotę i w niedzielę zrealizować te 4 kolejne tematy. Można zrobić na przykład w ten sposób. Ja, pracując w Mławie, często opierałem się na tym właśnie schemacie. Przy pierwszych katechezach nie było jeszcze spotkań w grupie. Był to czas trochę też otrząsania się z różnych przypadkowych kandydatów. Najczęściej uczestnicy tego przygotowania odpadali w tym czasie. Przestawali też być automatycznie obciążeniem dla animatorów grup w następnym etapie, kiedy te spotkania w grupie już miały miejsce. Ale można zrobić na przykład przygotowanie w ten sposób. Kiedy przyszedłem do Winnicy, to stanąłem przed koniecznością przygotowania dwóch roczników młodzieży do bierzmowania w ciągu 6 tygodni. I wtedy to przygotowanie obejmowało tylko pierwszy moduł, który jest zamkniętą całością, w ramach którego tydzień po tygodniu były spotkania ogólne, a uczestnicy z materiałami pracowali w domu.
Można ten moduł pierwszy, bądź też moduł drugi wziąć jako tematykę rekolekcji weekendowych, na które bierzemy grupę kandydatów. Bardzo cenną rzeczą jest to, że te materiały, te tematy dają możliwość też pracy indywidualnej. Czy to w całości przygotowania, czy też w jakichś jego elementach. Jeżeli uczestnicy na przykład opuszczają jakieś spotkania, można im zaproponować obejrzenie filmu z katechez, bo program czymś takim dysponuje, dać materiały, które dla kandydata są przygotowane, a następnie po jakimś czasie umówić się na spotkanie, by przekonać się, czy ktoś pracował z tymi materiałami. Program jest programem realnym. Kiedy patrzę na takie wymyślone programy obejmujące na przykład 3 lata pracy, czyli jednoczesnej pracy z 3 rocznikami, bo do tego się sprowadza, to albo jest to program, który bardzo banalizuje, spłyca, albo tylko udaje, że coś realizuje w jakichś 2 rocznikach, a koncentruje się i tak naprawdę na jednym. Realny program to jest też 8 spotkań, bo w tych 8 spotkań można w ciągu jednego roku szkolnego zapisać kandydatów, spotkać się z nimi 8 razy i przeprowadzić potem samą uroczystość bierzmowania. Jest to program sprawdzony. On powstawał w realnej pracy katechetycznej, duszpasterskiej w Mławie, w Płocku. Weryfikowany jest teraz w czasie mojej pracy w Winnicy. Zapraszam, zachęcam. Warto z tego programu skorzystać.